Cześć, dzisiaj siedzimy w Octavii 2 FLC. Będziemy wymieniać licznik i tak tutaj potrzebne elementy. Karta, pokażę potem, o co chodzi, do odkręcenia licznika, no i łapki tutaj do podważenia dekoru, chociaż ja ich nie będę praktycznie używał. Wciskamy w prawo, wyciągamy, cyk. Oczywiście kierownica do dołu i do końca. O, wychudź. O, wypnę. Dobra, wypięte. Teraz tak. Cyk. Mamy to zdemontowane. Ten tak samo. Można sobie łapką podważyć, ja to palcami robię.
Przejdź w tryb nadzoru parkowania po 5 minutach.
O, jakiś wideorejestrator i tu nie wiem, czy nie będę potrzebował dwóch rąk. To trzeba wyciągnąć do siebie. Wyczuciem oczywiście tam najpierw dajemy do przodu i wypinamy, że nam się wypięło, żeby coś takiego było. I tu, o, cyk, cyk i już mamy, nie trzeba tego wypinać więcej. Tu mam przyszykowany T25. Odkręcamy. Czy tutaj jest T20? T20. Muszę obrócić sobie. O. Tak, nagrywam jedną ręką, drugą wykręcam. T20 jednak. Czyli źle wam powiedziałem. O. Standardowo pewnie mi jedna wpadnie. O, cóż, jakoś sobie ją wyciągnę. No, zapraszam cię, koleżanko. O, odkładam. Teraz druga. O, trzyma. Dobra. I teraz po co jest ta karta? Karta mianowicie jest po to. O, tutaj trzeba wsadzić. Nic potem nie podważać. Tu z jednej strony, z drugiej. Trochę odgiąć. Także nie połamać. Tu tych. O.
To są te zatrzaski, jeden puścił chyba. No, tak sobie dwoma rękami będę musiał pomóc, także tu jest karta, wchodzi i to powinniśmy lekko odchylić, ona powinna odskoczyć. No i się udało bez większych szkód. Trochę musiałem się posiłować. Chodzi o te dwa zaczepy, trzeba je ja sobie wezmę tak. Chodzi o te dwa zaczepy tutaj i z tamtej strony je trzeba troszeczkę odgiąć, bo one zachodzą za to. I cóż, cyk. Licznik mamy wyciągnięty. Tu blokadę trzeba wcisnąć. Tutaj ten jeden. I już mamy licznik na wierzchu. Taki jest numer. Będzie 4, 3 bodajże M włożony. Jak widać standardowo tu u góry pęka przy jakiejkolwiek ingerencji, nie. Także tyle w temacie. Ja się biorę za przekładanie licznika. Trzymajcie się, cześć, hej.